Ten sterownik trafił do mnie od widza. Niestety jego auto się już zatarło i robią remont silnika. No i tutaj wysłał mi właśnie sterownik na podniesienie ciśnienia oleju. Jesteśmy właśnie w trakcie uzbrajania naszego zderzaczka. Bierzemy. A przed chwilą przywiózł nam tutaj klient sterownik silnika od zatartego samochodu. To jest chyba A6 c7 i też na ciśnienie oleju na podniesienie. Witam Was w kolejnym odcineczku. Widziałem, że w poprzednim już tyle materiału zostało nagrane, że bez sensu było to kontynuować, więc przełożyliśmy to na następny odcineczek. A dzisiaj też będzie sporo roboty. A6, która tam utknęła nam w garażu i jest z nią męczarnia, przyjechała tylko na komputer, na podłączenie. Tutaj A4, która się mocno przesunęła. Przyjechał do nas klient właśnie, że zakupił sobie taki uderzony samochód. Musimy wydostać lampek. Klosz chce sobie klient na własną rękę przekładać. Jedziemy dzisiaj w nocy na Poznań po części, więc potrzebuję wszystko pokupować. Zobaczcie, że przy nie takim dużym uderzeniu przesunął się cały przód, łącznie z lampami, z maską. Ja maski specjalnie nie zamykałem, bo widziałem, że tam rysuje błotnik, ale co jest najciekawszego w tym wszystkim, że cały przód, tak dosłownie cały przód, spójrzcie sobie na stare odbicie śrub, przesunął się, nic nie pękło, ale przesunął się w prawą stronę, dlatego szczęście w nieszczęściu, że nic nie popękało. I my tylko rozbierzemy przód, popuścimy, przesuniemy go całego w lewo. Myślę, że damy nową maskę, nowy błotnik, lampę tutaj sobie klient odratuje, nowy zderzak, no i jakieś tam stelaże pod spodem, a zobaczymy, co tam dodatkowo wyjdzie. I dodatkowo tam będzie wykodowanie AdBlue, podniesienie mocy, inspekcja i dużo takich tam pierdół, kompletnie sprawdzić samochód, bo będzie bardzo dużo jeździł, więc my wstawiamy na warsztat i bierzemy się za robotę. Wczoraj też miał do mnie przyjechać, żeście mnie nieogarniętego widzieli. Wczoraj, nie wczoraj, tylko dzisiaj miał do nas przyjechać jeden klient na AdBlue, śliczną ma 4B9 i pisze, że mu ją ukradli. Więc lipa. Ukradli mu ją z pod domu i też jest niesprawnym AdBlue. Z komunikatem, że za 1000 km nie uruchomisz auta, więc no lipa. Ale co wam mogę powiedzieć, jeżeli chodzi o kradzieże, że ostatnio, co też miałem na społecznościach, kusił demeczka taką czarną, którą robiłem i tam naprawdę była gruba robota z Tiptronikiem, gdzieś w poprzednich filmach ona jest, tam był cały odcinek tylko jej poświęcony. Znalazła się. Ukradł ją z Niemiec, Polak, nasz rodak oczywiście, no bo kto inny, i leciał nią do Czech i wyobraźcie sobie, że niemiecka policja tam gdzieś tam na kamerach widziała i w Czechach go znaleźli. Więc no myślę, że sobie trochę posiedzi. Ciekawe w jakim więzieniu czeskim, niemieckim czy polskim.
No ale Q7 się znalazła cała, stalowa, bez zarysowań, więc tyle dobrego. A ja już za długi wstęp zrobiłem, więc lecimy z kolejnym odcineczkiem. No i co, z lewej strony nasza szósteczka, która przyjechała na kompa i klękła tak, że szkoda gadać, w ogóle niedostępne części. Tutaj mamy naszą A4, która miała być taka szybka robota, ale powiem wam szczerze, że to dopiero jak człowiek rozbiera, to widzi, co w tym samochodzie jest uszkodzone. Tutaj dostaliśmy drugi klosz, że mieliśmy lampę wysłać do naprawy, ale już widzę, że ta lampa jest cała połamana, więc tutaj nie ma najmniejszej opcji, żeby w ogóle wziąć to, zregenerować, naprawić. Lampa jest do wywalenia. Jedyne, co jest fajne w tych A4, że mają tutaj tak fajnie porobione uchwyty. Jeżeli pęknie lampa, to spójrzcie sami, że możecie sobie odkręcić, zamówić drugi uchwyt, bo są przykręcane od góry i możecie sobie tą lampę wymienić. Jak ściągnęliśmy kratkę, to oczywiście kratka jest połamana, halogen pod spodem jest połamany, więc dochodzi coraz więcej części, których człowiek wcześniej nie mógł oszacować. Klient mówił, że musi być uszkodzony zbiorniczek od płynu ze względu na to, że cieknie mu płyn, ale mówiłem, że jeżeli są spryski, to na bank jest sprysk uwalony i przez to po prostu cieknie płyn. Majsterek tutaj bierze i już rozkręca, za chwilę rozkręcimy zderzak. Majsterek, przywitaj się do filmu.
Siemanko.
No więc rozbieramy, zaraz rzucimy zderzak, a dzisiaj w nocy jedziemy na Poznań, dlatego chcemy rozebrać ten samochód, żeby zobaczyć fizycznie, co potrzebujemy, bo to jest tak, jak klient sobie oszacował, że sobie zmieni tylko klosz, który sobie sam zakupił, że sobie tylko tutaj coś zrobi, że tutaj tam założycie, podklepiecie i auto będzie gotowe, ale w tym samochodzie niestety tak łatwo nie będzie. Mi się wydawało też po zdjęciach, że mniejsze jest uderzenie, ale jeżeli cały pas przestawiło i aż pchnęło cały ten pas i lampy na drugą stronę w błotnik, to jednak troszeczkę dostał strzała. Coś to musiało tam w niego troszeczkę wlecieć. Więc my tutaj rozbieramy i na pewno relację z Poznania też wam coś tam dogram. No i moi drodzy, rozebrane auto. Ja będę za chwilę robił listę części potrzebną do tutaj ogarnięcia tego auta, jaką musimy kupić. Wtryskiwacza pan nie chciał robić, więc mówił, żebyśmy to zaślepili, no więc na jego życzenie zaślepimy to. Jeśli chodzi o klakson, to gdzieś tutaj zgina wtyczka od klaksonu, nie wiem, która to była, pewnie ta jest połamana, więc pewnie nie trąbił, do tego jest to luźne. Cały pas trzeba przesunąć, ale widzę, że jak już żeśmy wszystko popuścili, to już zaczął się sam przesuwać, więc jest dobrze. Wszystkie mocowania tutaj od chłodnic tak samo. Wszystkie plastiki, które gdzieś przychodzili pod lampami, tak samo. To też chyba pod lampą, bo widziałem, że to jakoś tak musi być. O. Wszystkie ślizgi, błotnik. Co tutaj jeszcze? Zderzak, maska, radar był przegięty.
Z tej strony tak samo uchwyt lampy. No jest trochę tych rzeczy, które doszły w trakcie. Do tego klient kazał nam wysłać rampę do roboty, nawet se sam kupił klosz. No i niestety nie wygląda to tutaj ciekawie. Nawet widzicie, że podstawa lampy, no wszystko jest w gruzie. Będą się spisać jedną wielką listę części, to wszystko kupować. Taki mały update, jesteśmy już na giełdzie, ogólnie pokażę wam. Może wyłączę lampę, bo zakłóca w tej mgle. Jest ogólnie bida dzisiaj, coś mało ludzi chyba przez tą pogodę, a my szukamy części do czwórki, to jest pierwsza giełda i tutaj naprawdę słabo. Dopiero będziemy przychodzili na drugą, tam to na pewno wszystko dostaniemy, ale tutaj zawsze na tej pierwszej giełdzie jest taniej. Przyznać się w komentarzach, kto tutaj jest na giełdę. Taki mały update, bo żeśmy się trochę obłowili. Spójrzcie, że przyjechaliśmy pustym busem, a wyjeżdżam naprawdę załadowanym. Wszystkie drzwi do Astry, błotniki do Astry K nowej, dwie LEDowe lampy kupiliśmy, halogeny do B8, lampy do Plusa. Wszystkie elementy, które są nam potrzebne do B8, czyli wszystkie mocowania lamp, spryskiwacz. Tutaj mamy też mocowanie do błotnika, nawet kratki, która jest w sumie nie do znalezienia. Nowa, z tego co wiem, jest niedostępna, bo to jest kratka pod radar. No i też oczywiście z oryginału udało się dostać, żebym wam to pokazał. O, idealnie nowa krateczka. Lampy do B8, lampy LEDowe do Astry. No, dostaliśmy wszystko, więc moim zdaniem żeśmy się obłowili. Mam co do elementu, jeżeli chodzi o naszą B8, więc będziemy mogli ją od poniedziałku składać i będziemy mogli plusa robić i będziemy mogli Astrę robić. Powiem wam, że jeden wypad na giełdę, a żeśmy się ostro obłowili. Teraz taki mały update. Mamy tutaj ten wspornik, który ustali nam miejsce, gdzie ma być błotnik, bo jest to część oryginalna i wtedy będziemy idealnie na nowym błotniku wiedzieli, gdzie on ma dokładnie się znajdować. Jeżeli chodzi o te wsporniki, to tak, mamy wspornik ślizg pod lampę, mamy lewy wspornik, mamy spryskiwacz lewy, mamy prawy wspornik, bo klient tego nie chciał robić, ja mu mówię, że ja nie będę maniany robił i po prostu wolę zrobić to tak, jak być powinno, nie jeżeli to coś lutować czy coś. Te poszły nowe, 150 zł. Za te wszystkie plastiki łącznie ze spryskiem, ze wszystkim dałem coś około 1000. Bo tutaj do polifta są droższe, do przedlifta to cały komplet za 200 zł idzie na Allegro dostać. No a tutaj co, też mam to pozgrzewać coś, potem lampa będzie latać, to takie nie po mojemu, więc tutaj wyciągamy lampę, zmienimy cały stelaż i przesuniemy cały przód w tamtą stronę, bo jeszcze jest trochę do nadsunięcia, jak sobie zobaczycie. Jeszcze cały przód trzeba przesunąć na śrubach i wtedy będzie już coraz lepiej to wszystko wyglądało.
No i teraz tak, lampa jest założona, mocowania wszystkie są porobione. Tutaj mi zostało tylko poczekać, aż dojdzie z Allegro jeden uchwyt lampy, bo też był pęknięty. Te wszystkie stelaże lamp, zobaczcie, że to było popękane, też założyłem to wszystko drugie i łącznie to tego gruzu trochę było na pierwszy rzut oka, naprawdę tego nie było widać. Muszę jeszcze ponitować tutaj klakson, bo dynda, i ponitować mocowania błotnika. Maskę mamy też już ustawioną, pokażę wam. Też trochę zachodu z tym było. Pach, maseczka siedzi, szczeliny wszędzie są, tutaj już jest przygotowane. Tutaj jest przygotowane, tak samo szczelinki, podmalowanie. Maska cała została nadsunięta i tu szczelinki też są ładnie porobione. I tutaj te miejsce, gdzie to wyszło, ten brzuch też został to leciutko wbite i też jest przygotowane pod szlifowanie, szpachlowanie, malowanie. Więc my ją dzisiaj robimy, żeby była gotowa do malowania i taki właśnie projekcik tworzymy. W międzyczasie robimy właśnie tutaj logi do trójeczki 140 konnej. Trochę ją podkręcimy, bo powiem wam, że o, teraz mam kickdown. Bardzo słabo jedzie, więc będzie trzeba troszeczkę jej mocy podkręcić. Zabrałem się za właśnie tutaj wgrywanie mapy do naszej A3. Na logach wygląda wszystko w porządku. Pamiętam, że w tym samochodzie jeszcze niedawno wypalałem DPF-a, więc mapka już wlatuje. Jak widzicie, już drugi laptop, tamten, który się zaciął, już nie używam do map w samochodach, tylko i wyłącznie teraz jak coś robię, to tutaj tym laptopem. Ja właśnie wracam sobie z Lisich Kątów, byłem odebrać A8 od klienta, któremu kiedyś robiliśmy i skrzynię, i silnik, rozrząd, wszystko tam było robione, szóstka śmiga, ale zakupił sobie jeszcze A8. On ogólnie mieszka w Niemczech i nie miał mógł do tego samochodu odebrać, więc mówię, no dobra, to wezmę i skoczę. Tutaj pan jeszcze mówi, że mu się coś tam pali na liczniku, jak widzicie sami, coś od hamulców, od automatycznego hamulca ręcznego, elektrycznego miałem na myśli. Więc będziemy musieli zobaczyć. Tą pierwszą kontrolkę to szybko wyeliminujemy. Jeżeli chodzi o rezerwę, to go zaraz zatankujemy. I co? Ja zmierzam do domu. Dziś jeszcze taka dosyć ładna pogoda. Zapowiadało się trochę deszczowo i ja cały czas walczę o siebie z dachem na chacie, dlatego tak ciężko ze mną chwycić jakiś kontakt. Jeszcze miałem dzisiaj zrobić jeden sterownik na wysyłkę, podnieść ciśnienie oleju w A4 B BB9 218 koni, bo się zatarła i dlatego pan nam wysłał sterownik. Więc jadę na chatę, zrobimy podniesienie ciśnienia oleju. Jutro z rana sterownik do niego leci, chociaż to pewnie jeszcze potrwa, zanim zrobią ten silnik i remont i w ogóle tam słyszałem, że szlif będzie robiony wału. No i co, standard zatarty na panewkach, na korbach.
Ja lecę i z reszty wieczora też na pewno zobaczyć jakąś relację. No i co, tak jak wam mówiłem, wróciłem do domu i właśnie działam tutaj nad sterownikiem MD1 z Audi, były tutaj też EDC17. Ten sterownik trafił do mnie od widza. Niestety jego auto się już zatarło i robią remont silnika, no i tutaj wysłał mi właśnie sterownik na podniesienie ciśnienia oleju, więc my to ogarniamy, co jutro sterownik poleci już do klienta. No ale pewnie ten remont im jeszcze trochę potrwa, bo tak jak każda 3-litrówka zatarła się na panewkach, tutaj macie właśnie 3-litrowe A4B9 218 koni już na sterowniku MD1, więc my szczytujemy tutaj z niego sterownik i za chwilę będziemy brali i pakowali paczuszkę na jutro. A jak majster spędza wieczory? Mianowicie wrzucamy film na YouTube'a, robimy sterowniki na wysyłki. Ostatnie dwa, które dzisiaj już robię, to jest od Tourana i od T5. Obydwa to są EDC 16U1, więc takie dosyć standardy. Jeden ma 140 koni, drugi 130, tu i tu podnosimy mocy, a w jednym z tych dwóch miałem wyłączyć EGR-a, więc muszę zobaczyć w którym. Więc widzicie, że roboty jest sporo, no ale przy muzyce to nie ma tragedii, aż chce się robić. No i piątek piąteczkiem, tutaj jest ogólnie święto, ja się tego święta nie spodziewałem. I tutaj majsterek przyszedł dzisiaj robić, mówię, dobra, w poniedziałek wolne, a tutaj chcemy poskładać to z malowaniem. Lakiernik też się dużo bawił, ani ja, ani w sumie klient, nikt się nie spodziewał, że wyjdzie tak jak wyjdzie i że tutaj w tym aucie będzie ogólnie więcej roboty. Elementy ogólnie ładnie pomalowane, nic nie widać, tylko do czego się można doczepić, że ta farba sama w sobie jest bardzo skomplikowana do malowania, gdyż w jej skład wchodzi niebieski, czerwony i to nie jest typowy srebrny i nawet na elementach, które nie były malowane z każdej strony, z perspektywy jak innej spojrzycie, to robi się srebrny, niebieski i takie inne cuda, ale wyszło to ogólnie ładnie, spójrzcie o, z tej perspektywy jaki wygląda kolor, a z tej perspektywy, więc tak to wygląda. Mamy jeszcze w nim masę rzeczy do zrobienia, więc my się zabieramy i działamy. Hamulce, malowania zacisków, czyszczenie. O, niemiłosiernie dużo roboty. DPF-y, nie, sorry, tutaj nie ten samochód, tutaj ma być EGR, AdBlue, moc i takie tam różne inne. Jesteśmy właśnie w trakcie uzbrajania naszego zderzaczka. Bierzemy elementy, które tam, jakieś spinki, spineczki ze starego, elementy, które jeszcze będą szły tam, nowe halogeny. Klient sobie zakupił też jakieś tam swoje specjalne LEDowe żarówki, więc też zostały one zamontowane. Będziemy się brali za malowanie wszystkich zacisków, więc dzisiaj naprawdę gruby temacik z tym samochodem. Świeczki już zmieniłem, w najlepszej kondycji to one też nie były. O, tak wygląda A jedna świeca jest niewymieniona, bo jest taka specjalna. Klient pewnie nie wiedział, ona mierzy ciśnienie na cylindrze, więc dlatego nie została ona zmieniona przez nas. Za chwilę będziemy się też brali za czyszczenie nadkola i konserwację błotnika i nadkola od środka. To jest sterownik samochodu wyciągnięty. Byłem na przerwie na śniadaniu, muszę zobaczyć, gdzie ja go zostawiłem. A przed chwilą przywiózł nam tutaj klient sterownik silnika od zatartego samochodu. To jest chyba A6 c7. I też na ciśnienie oleju na podniesienie. Właśnie zgrzałem na sterowniczek na ciśnienie oleju, co mówiłem, że tutaj przyjechał klient z Gdańska. Muszę pogarniać trochę sprzęty. A my idziemy do czwórki, bo tam jeszcze kilka kodowań nam zostało, start stopy, jakieś pierdoły i muszę jechać ją na myjnię. No i tak, niestety dzisiaj musi być już odbiór naszej A4. Trochę żeśmy ją wyczyścili, a to i tak jest, nie wiem, 10% tego, co chciałem przy tym samochodzie zrobić. Niestety hamulce, tak jak tutaj właśnie brat mówi, nie pasują do tego samochodu, więc dopiero byłyby na poniedziałek, ale pan już nie może zostać. Cała blacharka przez nas została zrobiona. Silnik trochę poczyszczony, zapomniałem, że mamy się jeszcze dostać do rozrządu i zobaczyć, w jakim jest stanie. Ale co jeszcze było naprawdę denerwującego, to z tyłu coś cały czas jakoś pukało, pstrykało, nie wiedzieliśmy co. Okazało się, że tutaj macie dociąg w bagażniku i ten dociąg, spójrzcie, się wyrobił. Nie wiem, czy to będzie na filmie widać. I on sobie takie dziwne odgłosy robi, tańczy tutaj, jeździ. Więc on jest do wymiany. My żeśmy trochę na tych regulacjach klapę naciągnęli, że po prostu w czasie drogi to nie denerwowało. I takim patentem żeśmy się tego pozbyli, ale tutaj trzeba niestety dać drugi zamek.